I co, widać nas? Weronika, uśmiechnij się, będziesz w telewizji.
To jest nasz wehikuł czasu.
Muszę gdzieś postawić telefon. To od czego zaczynamy?
Najstarsze jest święto Konstytucji, więc ustawmy zegar na 3 maja 1791 roku.
No to startujemy.
Konstytucja 3 maja była jedną z najważniejszych ustaw w Polsce i drugą konstytucją w świecie po Konstytucji Stanów Zjednoczonych.
Była próbą radykalnego uzdrowienia państwa i wyeliminowania wpływów obcych mocarstw, które w 1772 roku dokonały pierwszego rozbioru Polski.
Głównymi autorami ustawy rządowej, bo taką nazwę nadano Konstytucji 3 maja, byli Stanisław Małachowski, Stanisław August Poniatowski, Hugo Kołłątaj, Ignacy Potocki i Adam Kazimierz Czartoryski.
Konstytucja głosiła koniec wolnej elekcji i wprowadzenie monarchii konstytucyjnej.
Zniesienie liberum veto i instrukcji poselskich.
Kres odrębności między koroną i Litwą.
Nadanie mieszczanom prawa do bezpieczeństwa osobistego, nabywania majątków i sprawowania urzędów.
Objęcie chłopów opieką prawa i administracji rządowej.
Konstytucja 3 maja obowiązywała tylko 14 miesięcy. Nastąpił bowiem drugi, a potem trzeci rozbiór Polski, który zlikwidował niepodległe państwo polskie na 123 lata.
O swoją wolność i prawa musieli walczyć Polacy jeszcze przez wiele lat. Konstytucja 3 maja stała się w tych latach symbolem wewnętrznych sił narodu, zdolnego do politycznego odrodzenia się.
Witaj maju, maju drzewko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, Piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, niemoc w ręku króla spała, a w tym trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj.
Kolejnym świętem wprowadzonym do naszego kalendarza było Święto Pracy.
Przenieśmy się do 1 maja 1886 roku, aby zrozumieć jego ideę.
1 maja 1886 w Chicago w Stanach Zjednoczonych doszło do brutalnych starć robotników z policją.
Głównym postulatem robotników było 8 godzin pracy, 8 godzin odpoczynku, 8 godzin na nasze własne potrzeby.
W celu uczczenia tego strajku i klasy robotniczej w 1889 roku ustalono, że dzień 1 maja będzie obchodzony jako Święto Pracy.
W Polsce Święto Pracy stało się świętem państwowym od roku 1950. 1 maja organizowano manifestacje i pochody uliczne.
Wznoszono entuzjastyczne okrzyki, pozdrawiano przywódców partyjnych i państwowych, stojąc na przygotowanych trybunach.
Śpiewano także piosenki, które mobilizowały do wspólnej pracy w ramach czynu społecznego.
Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom, Drzonowo. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel, Drzonowo. Od piwnicy aż po dach, niech radośnie rośnie gmach, naszym snom i twoim snom, Drzonowo. Niech się mury pną do góry, kiedy dłonie chętne są, budujemy betonowy nowy dom. Już dość narzekań i terań, i tylko chciej, i tylko spójrz, jak rośnie w krąg. Biała, Bielica, Drzonowo, Dyminek, Przybra, Sępień, Sierszewo. Więc chodź i zakaż rękawy, do ręki dzielnie bierz i wstawaj z nami tu. Bo to dla niej, dla naszej szkoły, tak codziennie, tak bez tchu. Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom, Drzonowo. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel, Drzonowo. Od piwnicy aż po dach, niech radośnie rośnie gmach, naszym snom i twoim snom, Drzonowo. Niech się mury pną do góry, kiedy dłonie chętne są, budujemy betonowy nowy dom.
Najmłodszym świętem majowym jest święto flagi Państwowej obchodzone 2 maja.
Hubert, przenieśmy się do 2004 roku, kiedy to zostało wprowadzone. Hubert, czy to był na pewno 2004 rok?
Nie jestem pewien.
Teraz ja wpiszę. Startujemy.
Powiewa na cztery świata strony nasz polski sztandar biało-czerwony. Biel razi w oczy, czerwień się żarzy na najpiękniejszym z wszystkich sztandarze. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Czy to piastowska, czy jagiellońska, powiewa flaga, bo tu jest Polska. Nic jej nie stłamsi, nikt nie pokona, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja?
Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Ojczyzna, honor, wiara to siła, historia tego nas nauczyła. Zrywała więzy, wstawała z kolan, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa.
Święto Flagi Państwowej uchwalono na mocy ustawy Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej 20 lutego 2004 roku. Tego samego dnia obchodzony jest Dzień Polonii i Polaków za granicą.
Flaga państwowa, inaczej narodowa, to oficjalny znak symbolizujący nasze państwo. Jest jednym z naszych symboli narodowych.
Przypomnijmy sobie, jakie mamy symbole narodowe i jakie jest ich znaczenie.
Cześć, jestem Polak Mały. Pewnie znacie ten wierszyk. Przypomnę wam jego fragment.
Kto ty jesteś?
Polak Mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi. I to właśnie ja, Polak Mały. A to jest Polska, kraj, w którym żyjemy. Każde państwo ma swoje godło, flagę i hymn. Są to symbole narodowe i Polska też takie ma. Dziś chcę wam o nich opowiedzieć. Pomoże mi w tym ta magiczna książka. Bądźcie teraz bardzo grzeczni i słuchajcie uważnie. Ciii, ja też zamieniam się w słuch.
Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, trzej bracia, Lech, Czech i Rus, przemierzali krainy w poszukiwaniu dobrego miejsca na swoje nowe osady. Rus i Czech znaleźli je wcześniej, a Lech pojechał dalej sam.
Strudzony podróżą postanowił odpocząć pod ogromnym dębem. Po chwili zauważył, że na samym jego czubku znajduje się gniazdo. Nagle wzniósł się z niego biały, dostojny orzeł. Długo wpatrywał się w pięknego, białego orła, który dumnie unosił się na tle zachodzącego słońca. Widok ten zrobił na nim tak duże wrażenie, że postanowił w tym miejscu założyć osadę, którą nazwał od gniazda Gniezno. Była to pierwsza stolica Polski, a biały orzeł na czerwonym tle stał się jej symbolem. Godło zmieniało się przez wieki, ale orzeł biały towarzyszy nam do dziś. Drugim naszym symbolem narodowym jest flaga. To dwa połączone ze sobą kolory. Biały symbolizuje czystość, jaką reprezentuje orzeł, a czerwony jego waleczność i odwagę oraz krew przelaną przez Polaków w obronie ojczyzny. Flaga Polski była wszędzie tam, gdzie ważyły się losy naszej ojczyzny. Teraz możecie ją zobaczyć przede wszystkim podczas uroczystości i na budynkach państwowych. Każdy z was może wywiesić ją przed swoim domem, na przykład podczas świąt narodowych 3 maja czy Święta Niepodległości 11 listopada. Ustanowiono również Dzień Flagi 2 maja. Pamiętajcie o tym, że flagę należy szanować. To nasz symbol narodowy. To nasz kolejny symbol narodowy – hymn. Ta pieśń powstała, gdy Polska była w niewoli i zniknęła nawet z mapy Europy. Polacy nie mogli się z tym pogodzić. Walczyli o naszą ojczyznę. Jednym z nich był Józef Wybicki, który napisał słowa hymnu we Włoszech, gdzie powstawały Legiony Polskie. Hymn przez lata śpiewany był przez polskich żołnierzy, dodawał im otuchy i zagrzewał do walki. Teraz najczęściej słyszymy Mazurka Dąbrowskiego, taki tytuł nosi nasz hymn. Podczas ważnych uroczystości narodowych, patriotycznych, państwowych, ale również sportowych. Każdy Polak powinien znać jego słowa. Hymn to wyjątkowa pieśń. Nauczycie się go raz i zapamiętacie już na całe życie.
I jak wam się podobało? Naprawdę fajnie jest być Polakiem. Przypomnijmy sobie raz jeszcze. To jest godło! Tak jest! A to? Flaga. Bardzo dobrze. A teraz?
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Hymn. Nauczcie się jego słów. To bardzo ważne. Skoro już znacie wszystkie nasze symbole narodowe, możecie o sobie mówić Polak mały. Do zobaczenia!
Przybliżyliśmy Wam okoliczności wprowadzenia i znaczenie majowych świąt. Wracamy na dół.
Musicie przyznać, że takie podróże w czasie to niezła zabawa.
Dokładnie. Czekajcie, jak to się wyłącza?